To nie jest niczyje mienie. Zacznijmy od tego. To jest komunizm.
Jaki komunizm, co?
Raz nam na serwerze komunizm nie wyszedł, chłopaki.
Ty się nie odzywaj. No widzisz, a teraz wyszedł.
Co? Co?
Ej, to ja idę robić miliard zgonów.
A więc myślę, że to trzeba w taki sposób zacząć.
Panowie, widzę przed sobą samych prawie wielkich mężów, którzy pewnie polegną na tym serwerze, ale ci, co przeżyją, dostaną swe laury oraz zasłużone miejsce w minecraftowym niebie, jakie dodadzą.
Przez przypadek miałem włączoną muzykę w Minecrafcie. Jeszcze raz. To co robimy? W którą stronę idziemy w ogóle?
Czekaj, gdzie jesteś? O, tutaj.
Tu.
Chodź ze mną.
Jest noc, jest noc, nie idźmy lepiej. Poczekajmy. Chociaż to zajmie z 5 minut ta noc.
Czekaj, bo odpalony coś jeszcze chce. Dobra.
Niestety mój OBS nie nagrywa gry w czasie rzeczywistym i mnie to boli. Ale przeżyjemy.
Witek, chodź do mnie.
Idę, gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra, cześć.
Naprawdę Wojtas od Creepera zginął. Dobra, chodź.
Czego się spodziewać?
Jedna sadzonka.
Po co ci sadzonka?
No, na ten mój projekt. Drewno każdego rodzaju.
Ale przecież dąb jest wszędzie.
Racja. Uważaj, kanion.
Idziemy do wody, skaczemy tam. Okej?
Skok wiary.
Okay? Póki nic tutaj nie ma, to... A ja zrobię nam piecyk i zacznę przepalać to jedzenie.
No. Spoko, spoko.
Ej, mam 8 żelaza w eku.
Super, mam 13.
Dobra, to
Pozwolisz, że te żarcie wezmę? Czy chcesz dwa?
tak, możesz sobie wziąć. Mam jeszcze 3 pork chopy. To robimy sobie armor jakiś.
Dobra.
Co?
Zaczekaj.
Chest plate'a?
Robię już chestplate 2.
Znaczy ja mam na... A, dobra.
I mamy jeszcze dwa... Mamy jeszcze 5 żelaza, to nic nie zrobimy z tego.
Ja mam jeszcze 8 żelaza, czyli możemy zrobić dwie pary spodni. Nie. Nie możemy zrobić dwie pary. Jedną parę i mamy 6 żelaza.
Nie no, nie opłaca się. Chyba.
No właśnie. Wykopię trochę węgla i już idziemy w górę. Użyj wiadra, nie warto budować się. Jeszcze mi się... Oj. O, dobra, dam ci, żebyś tu dojechał.
Kurde, co jest?
Nie wiem. Płyniesz czy...
20 minutes later.
Mam lawę, chyba.
Tak. To musi być lawa.
Tak, mam.
Dobra, to teraz uważaj.
Uważaj. Odsuń się. Okej. Dobra, i jak to...
Ile ty masz obsydianu?
Czekaj, coś spieprzyłem.
Dobra, cóż. Zdarza się. Tak, tak się to robiło. I teraz tutaj woda.
Czekaj.
O, i tutaj na dole też daj ten lawę. Ja dam lawę. Dobra, już. Coś ty zrobił.
Jestem debilem.
Minus 250, minus 220.
To ty, to weź zapisz.
Dobra. Idziemy. Gdzie ty idziesz? Basalt Delta. Tutaj nie ma twierdzy. Tu się nie respi twierdza.
No ale chcę się ogólnie przedostać gdzieś na powierzchnię. Ok, powierzchnia. W sensie jakiś cave'ik.
Dobra.
Złoto.
O, złoto to kop. Ja też pokopię. Póki nie ma piglinów, jest dobrze.
Ty patrz, co jest!
Twierdza. Super. Świetnie. Dobrze, pamiętamy naszą drogę, więc jest dobrze. Czy nikt nie ogląda mojego streama?
Czysto, czysto.
Super, co tam było w skrzyni?
Więcej złota, 3 złota.
Super, co w tej skrzyni?
Więcej obsydianu. I siodło.
Dobra, to bierz. Jezu! Dobrze. No nie wypadło nic fajnego. Siodło. Blaze. Czekaj, wyciągnę snowballe, chcę zobaczyć, jak to działa.
Ha, ha. Ale dobre. Ty też już za bardzo miejsca w ekwipunku nie masz, widzę.
No.
Zrobiłem pewnie jakiś storage.
Kolejny blaze.
Dobrze. Dobra, idę do ciebie.
Kurde, ja zaraz zginę.
Co?
Fuck.
Zaraz dasz sobie TPA, ja tam idę. Tylko oby się twoje itemy niestety spaliły, bo trochę kiepsko.
Dobra, poszło TPA. Ok.
Tutaj są twoje itemy.
No, no, są.
To szybko bierz, szybko, szybko. Uciekaj.
Ale stamtąd przyszliśmy.
No, to musimy stamtąd, tamtędy wrócić.
Kurde, witherowy szkielet, naprawdę. Ginę.
Jezu, ja też ginę.
Nie. TPA mnie.
Nie! Ej!
A nie.
Jakim ja jestem geniuszem. Mogę wejść w tego poprzedniego replaya i tam znaleźć tą twierdzę, którą my znaleźliśmy.
Ej!
Ja!
PogChamp. Plusy nagrywania.
Pokczam. Plusy nagrywania, właśnie. To teraz muszę ogarnąć, jak się kontrolsy robiło. O, jest twierdza.
Byśmy mieli.
Minus 380, minus 125.
Do mnie.
Zapisujcie to. Albo ja to zapiszę na Discordzie.
To się zabił. Tylko w odpowiednim miejscu.
Minus 380. Na głównym dam.
Tylko u nas na głównym.
Minus 125.
Ja mam, możesz się do mnie tepnąć.
Dobra. Lepszy Tomek, tak?
Tak.
Nie gorszy.
Nie gorszy.
Nie, gorszy jest w tym. W Valorancie. Okej.
Myślałem, że ja. <laughs>
Już?
Dobra, no to daj mi cokolwiek.
Zrobiłem to? O.
Emeralda znalazłem, panowie.
Dobra, w piecykach, w piecykach.
W piecykach.
Panowie, znalazłem emeralda.
W tej nic fajnego nie było, także dupa.
To wezmę sobie zaraz 10 staków, tylko skraftuję skrzynkę i odłożę kilka rzeczy.
Panowie, emeralda znalazłem.
Pog.
Najsik.
Spok. Ej, bo ktoś zniszczył ten blok.
Może Wiktor, on za wami szedł.
O kurde. O kurde. Mam nadzieję, że to nie był Wiktor.
Co? Nie otwieraj tego portalu.
Czekajcie, ja...
Ale tylko Wiktor był w Netherze, nie? Nikt więcej nie dostał z ich drużyny.
Wiosny jeszcze był.
Tak?
Dzięki za jedzenie. Ja to przestawię do góry, żeby ten
Jezus Maria,
U.
Minus
żelazo się.
mam półtorej HP.
380, minus 125. Dobra, tutaj jestem bliżej dzięki temu portalowi.
Bartek pisze, abyśmy go uratowali, ale nie ma jak. Jakieś temy? 2 litry mają!
Skąd?
Ty masz dwie litry, czy oni mają?
Ja mam teraz.
Skąd?
Bo znalazłem na pustyni.
Co?
No wiem, kupię.
Tonks! <laughs> Te i dwa łuki prawie nieruszone i tego. I prawie stak strzał.
XD.
Nieładnie, Amili. Co?
Co to jest? Klepią nas.
Czemu się tam tepnęli?
No nie! Fuck, umieramy.
Ej, oni się tam tepnęli, co nie?
Cholery.
Nie wiem. No tepnęli się.
Ale XD z nich.
Ej, kiedy PTB wyszedł?
Pierwszy. No chwilę temu.
Ale Przytomek też wyszedł.
No bo Tomek to jest PTB.
A. All Blaze. I cześć. Szkoda, że <laughs> nas odkryli i zabrali wszystko. Ale nie powinniśmy się tak po prostu poddawać. Ja uważam, że to bez sensu się tak od razu poddawać.
Szczerze wkurza mnie to, że przyszli i zabrali nam 42 diamenty, czy ile to tam były, bo tak naprawdę oni gówno zrobili w tym czasie.
No też mnie to trochę wkurza. Ale o to chodzi w tym serwerze.
No ale zaś bez przesady, ty wiesz, ile oni to kopali?
Wiem.
To miała być zabawa, a nie kurde full tryhard by Wiktor.
Odegramy się kiedyś.
Tak, kiedyś kurwa jak Wiktor cały czas przychodzi i zabija i zabiera diaksy.
Czemu w ogóle nie mieliśmy żadnego Ender Chesta czy czegoś?
Dlatego, że Wiktor wiedział, że jakbyśmy mieli, to byśmy tam od razu wszystko chowali. Zarządzam niepokój między czołgiem a Wiktorem.
Szukam tego miejsca, w której kopałem.
Nie będę przeklinać, ale udało mi się wynegocjować 16 diaksów.
To powiedz im, że mają oddać wszystko, bo bez przesady zaś.
Dobra.
No zabili nas tak właściwie, więc...
No, odpuśćmy.
Kiedy indziej.
Damy radę.
Kiedy indziej.
No to inaczej, niech se wezmą te diaksy, ale ja mam te litry dla siebie.
Dobra, szukamy panowie... Co ty dyskutuj? Panowie, ja bym szukał nowej miejscówki daleko od spawna, a nie... Ja bym się tepnął...
Tak, tak, zdecydowanie. To nawet nie podlega jej dyskusji.
Ja bym się tepnął do czołga, ale mam 16 diaksów przynajmniej tyle.
Chciałem po prostu szybko pójść do tego.
Więcej tych blazów, więcej.
Dobra, tepam się jeszcze raz czołgu, bo nie ogarniam. I możemy chłopaków tepnąć. Wreszcie.
Bartek już jest.
Ale tą hołotę.
Nie wiem, ja chyba jako jedyny żyję i mam cztery diaksy.
Ja żyję, jestem w fortecy, bo za pomocą replay moda znalazłem.
A masz jakieś diaksy?
Nie, nic nie mam.
Dawid!
O nie! Wyłącz streama!
Ja mam jednego diaksa, ale...
Ja wyłączę streama za chwilę.
Ale wyłącz, bo oni po tym nas poznali, przyszli.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
5 hours later.
Kto to pali?
Czemu Blaze strzelają? Co jest?
No przestańcie, ej, bo to się spali, no chuje.
Ty, bo tam jest dispenser, ktoś ustawił.
Dobra. Dobra, nie, nara, nara.
Nie, Dawid, wracaj.
Nara. Nara, nie jesteście już moimi kolegami. Ja się tu produkuję. W ogóle.
Dispenser z... O kurde.
Ej, ale się rozrosło to.
Dawaj, Igor, jedziemy na nim.
O, smok!
Nara, frajerzy. Nara, nienawidzę was, oby was, nie wiem, elfy zjadły czy coś.
<laughs> O, przestało się palić, została większość tej budowli.
Igor się ze smokiem pi.
Dobra.
Chodź tu.
O nie!
Co?
Co tu robi smok?
Widziałeś to?
Ty, to jest smok! O. Ej. Ej, ale... Dobra, ej, robię ten reset, bo to już jak nam smok uciekł, no to...
Ale kiedy?
Czekaj, jeszcze nie rób, jeszcze nie rób.
Czekaj, to ja do Dawida chcę napisać.
Ale uciekł nam...
A co dzisiaj robisz reset?
Mordę, uciekł nam smok.
Ile tu endermitów? Co się dzieje? Chłopie.
Nic.
Co byście tam zrobili?
Jak nazywa się Withera? Nie da się name tagiem?
Puszek level 100.
O, da się.
I ja jestem
Dobra, to może zróbmy ten reset jutro, co?
<laughs> Kto zrobił to? Nie, ja stąd uciekam, uciekam. Mój komputer się skraszuje. <laughs> Co wy tu robicie? O Boże, nie!
O Boże.
O nie! <laughs> Uciekam!
It please.
Dobra, jak już mocno, to lecimy.
Ale ten reset zróbmy jutro, co?
Nie, nie, dzisiaj, dzisiaj.
No będzie.
Jeszcze kolej. O Jezus!
Nie, jutro, please. No już tydzień minął.
Ej, co to za lag? Coś ty zrobił, Wiktor. Wiktor, coś ty zrobił.
Kurwa.
Ojej, ojej, ojej.
Wiktor. Co ty zrobiłeś?
Wiktor. Chyba
Ja chyba pod Wiktora jednak się schowam.
O Jezu.
Ale chyba serwer nie wytrzymał.
Co ty próbowałeś zrobić?
Zespałniłem 4 miliony 400 tysięcy bloków.
A.
I to jest TNT odpalone.
No to dziękuję za oglądanie.